MotyKid TV zaprasza.
Hej, hej! Psst! Czy słyszysz to? Dzwony biją, ptaki ćwierkają, a coś bardzo ważnego właśnie się zaczyna. To niezwykły dzień, o nie! To Wielki Czwartek. Ale co to takiego? I dlaczego jest taki wielki? Zoya już pyta, bo przecież musi to odkryć. Wielki Czwartek to jeden z najważniejszych dni przed Wielkanocą. To wtedy zaczyna się coś, co nazywa się triduum paschalne. Triduum co? To takie specjalne 3 dni, które prowadzą nas prosto do Wielkanocy. Wiesz, co wydarzyło się w ten dzień dawno, dawno temu? Pan Jezus spotkał się ze swoimi uczniami na specjalnej kolacji, która nazywa się Ostatnia Wieczerza. Podczas tej kolacji Jezus pokazał coś bardzo, bardzo ważnego, że kocha swoich przyjaciół i że chce, żeby ludzie zawsze byli dla siebie dobrzy, pomagali sobie i dzielili się tym, co mają. Właśnie wtedy, podczas tej kolacji, Jezus podzielił się chlebem i powiedział: to jest moje ciało. I podał kielich z winem, mówiąc: to jest moja krew. To bardzo symboliczne, ale pokazuje ogromną miłość i ofiarę. Zoya myśli sobie, to tak jak wtedy, gdy dzielę się ostatnim ciasteczkiem z przyjacielem, albo pomagam nawet gdy mi się nie chce. Po kolacji Jezus poszedł się modlić do ogrodu. Było cicho, ciemno, a w powietrzu unosił się zapach oliwek. To był ogród o nazwie Getsemani. Tam Jezus czuł się bardzo smutny, bo wiedział, co się wydarzy. Wielki Czwartek to początek tej trudnej historii, ale też historii wielkiej odwagi i miłości. Dlatego w kościele w Wielki Czwartek dziękujemy za miłość, za chleb i wspólnotę. I uczymy się być lepsi, bo każdy z nas może być jak Zoya, pomagać, dzielić się i kochać. A może dziś usiądziesz z rodziną przy stole i powiesz coś miłego? Albo zrobisz dobry uczynek, tak po prostu? Wielki Czwartek to nie tylko historia, to też piękna okazja, by być blisko sercem. Zoya już wie, co zrobi. Przygotuje serduszko z papieru i da komuś z uśmiechem. A ty? Dziękuję, że znów byliśmy razem. Widzimy się już niedługo, bo świat pełen jest pięknych tajemnic. Pa, pa!